Witajcie na kanale. Dzisiaj mam trzy zdrapeczki. Wszystkie zdrapeczki są z numerkiem czwartym. Playbook siedem, Starożytny Skarb i dzisiejsza premiera siedem, trzynaście, dwadzieścia jeden. Jeszcze nie kojarzę. Nie kojarzę, żebym drapała taką zdrapeczkę, więc a może najpierw zaczniemy właśnie od a, zdrapeczki, która jest dzisiaj premierowa. E, tak jak wspomniałam, wszystkie zdrapeczki są z numerkiem czwartym. E, I co tutaj musimy zrobić? A, musimy znaleźć siódemkę i wygrywamy przypisaną kwotę. Trzynastka mnożymy razy dwa i dwadzieścia jeden mnożymy razy trzy. Więc szukamy. I co my tutaj mamy? trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem, trzynaście, trzydzieści, dwanaście, dwadzieścia trzy, cztery, sześć, dwa, dziewięć i dwadzieścia pięć. No niestety zdrapeczka premierowa jest przegrana. Tutaj mamy kontrolną S, H L. Teraz może weźmiemy sobie Playbooka. Playbook to jest zdrapeczka, której jeszcze nic nigdy nie wygrałam, więc zobaczymy, jak będzie tym razem. Um, I zaczynamy od szmaragdowej, szafirowej siódemki. I tutaj szukamy siódemki i wygrywających liczb. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia i dwadzieścia pięć. I nasze liczby to czternaście, sześć, dwadzieścia osiem, blisko, trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem, dwanaście, dwadzieścia sześć obok, osiemnaście, dziewiętnaście obok i ostatnia dziewiątka. Teraz rubinowa e, siódemka. Tutaj szukamy siódemki i rubinu. Rubin nam mnoży razy dwa. A, a co my tutaj mamy? Pierścionek, zegarek, perły, moneta, złoto, worek, perfumy, a portfel, lustro i korona. Ok. Teraz szmaragdowa siódemka. Tu szukamy trzech siódemek. A mamy dwie, tutaj siódemki są. Tutaj też mamy dwie siódemki. Tutaj także są dwie siódemki. Tutaj mamy jedną siódemkę. Tutaj też jest jedna siódemka. Tutaj także jest jedna siódemka. I tu mamy trzy siódemki. Super. Pierwsza wygrana w playbooku moja. Super. Czyli playbook z numerkiem czwartym jest wygrany. Ametystowa siódemka. I tutaj szukamy dwóch tych samych. Mamy worek i kufer, moneta i zegarek, a portfel i pierścionek, lustro i korona, perła i perfum, lustro i złoto, portfel i moneta, kufer i złoto, perła i korona.
I teraz topazowa siódemka. Tutaj szukamy e, trzy symbole siódemki, e, wygraną mnożymy razy dwa. I tutaj trzech tych samych symboli. Tutaj mamy różne. Tutaj także mamy różne. W grze trzeciej są dwa prezenty. W grze czwartej wszystkie różne. W grze piątej a, trzy różne. Tutaj też mamy różne. W grze siódmej także są różne. Tu mamy dwa dzwonki. W grze dziewiątej też są różne i w grze dziesiątej mamy a, dwa pliki. Ok, czyli teraz a, diamentowa siódemka. Tutaj mamy symbol, jaki będziemy szukać, to zegarek, a to jest złoto, lustro, korona, portfel, perła, pierścionek, szminka i perfumy. Tutaj szukamy trzech tych samych kwot. dziesięć, dziewięćset, milion pięćset, pięćdziesiąt tysięcy, pięć złotych i dziesięć złotych. I zobaczymy sobie, jaka tutaj jest wygrana. Mamy trzy siódemeczki. Jak myślicie, zwrocik czy coś więcej? sześćdziesiąt złotych, czyli dzisiejszy filmik jest na plusie. Super, bardzo fajnie, bardzo się cieszę. I teraz starożytny skarb. Tutaj szukamy trzech tych samych symboli i tutaj w bonusie musimy mieć cztery te same symbole. I szukamy. I co my tutaj mamy? Winogrono, ibis, Kleopatra, dzban i mumia. Gra druga. Mamy Sfinksa, słońce, papirus i tutaj jest Piramida, czyli bonus już nie będziemy mieć, a w bonusie mogło być dziesięć złotych. Teraz gra trzecia. Wielbłąd, słońce, ibis, hełm. Teraz gra czwarta. Hełm, dzban, winogrono i papirus. Gra piąta. Statek, ibis, skrzynia i piramida. Gra szósta. Skrzynia, Kleopatra, łuk i piramida. I gra siódma. Papirus, statek, skrzynia, statek i Kleopatra. No niestety, ta zdrapeczka jest przegrana. Y A. Już raz był filmik z zdrapkami z numerkiem czwartym. Wtedy nam zdrapeczki nic nie przyniosły. A dzisiaj te dwie z numerkiem czwartym przegrały, ale za to Playbook po raz pierwszy przyniósł mi wygraną w postaci sześćdziesiąt złotych, czyli dzisiejszy filmik mamy na plusie. Filmik jest za czterdzieści pięć, czyli piętnaście złotych jesteśmy na plusie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i widzimy się w następnym filmiku. Cześć!